Dobry. Kochani, kontynuujemy nasze zajęcia. Dzisiejszy temat lekcji: działania na ułamkach dziesiętnych. Czyli dzisiaj powtórzymy, powtórzymy, jak się dodaje, odejmuje, mnoży i dzieli ułamki dziesiętne. Pierwszy przykład. siedem i trzydzieści osiem setnych plus dwie całości pięćdziesiąt sześć setnych. Jak zapisujemy działaniem pisemnym, czyli działaniem pod kreskę, przypominam, że musi być przecinek pod przecinkiem. osiem dodać sześć, czternaście, jeden dalej. jeden dodać trzy, cztery, cztery dodać pięć, dziewięć, siedem dodać dwa, dziewięć. Cały czas mówiłam dodać, a nie wstawiłam znaku, więc pamiętajcie, czy ten znak plusika musi być, tak? I przecinek pod przecinkiem. I uzyskaliśmy wynik dziewięć całości i dziewięćdziesiąt cztery setne. Czyli powtórzyliśmy teraz, jak się dodaje ułamki dziesiętne. No to jak już powtórzyliśmy, jak się dodaje, to teraz sobie powtórzymy, jak się odejmuje. sto pięćdziesiąt sześć całości i trzysta czterdzieści osiem tysięcznych odjąć dwadzieścia siedem całości i pięćdziesiąt sześć setnych. Tak? Zapisujemy sobie w działaniu pisemnym, czyli tak zwanie pod kreską. Przypominam, świętość, przecinek pod przecinkiem. To jest bardzo ważne. Teraz w to miejsce puste zawsze sobie możecie wpisać zero. Możecie, ale nie musicie. osiem odjąć zero, osiem. cztery odjąć sześć się nie da, więc idę do sąsiada. Sąsiadem jest trójka. Pożyczam. Jak mi trójka pożyczy jeden, to jej zostaje dwa. Jedynka przychodzi do czwórki, łapią się za rękę i mamy czternastkę. czternaście odjąć sześć to osiem. dwa odjąć pięć się nie da, więc idę do sąsiadki, pożyczam od szóstki, czyli tu zostaje pięć, tu przychodzi jedynka i mamy dwanaście. dwanaście odjąć pięć to siedem. pięć odjąć siedem znowuż się nie da, więc idę do sąsiadki, pożyczam. Tu mi zostaje cztery, tu mam jeden. piętnaście odjąć siedem to osiem. cztery odjąć dwa to dwa i jeden przepisuję. I oczywiście co? Przecinek pod przecinkiem, tak? Przypomnieliśmy sobie odejmowanie. To jak już wiemy, jak się odejmuje i dodaje, bo dodawanie też żeśmy sobie przypomnieli, to teraz sobie przypomnimy, jak się mnoży. Tak? No to, kochani, mnożymy. dziewięć i siedemdziesiąt dwie setne razy trzy. dziewięć siedemdziesiąt dwa razy trzy. trzy razy dwa, sześć. trzy razy siedem, dwadzieścia jeden. jeden, dwa dalej. trzy razy dziewięć, dwadzieścia siedem i dwa, dwadzieścia siedem w głowie, dwadzieścia osiem, dwadzieścia dziewięć. I mamy dwadzieścia dziewięć całości i szesnaście setnych. Coś jest błąd chyba, czy nie ma? trzy razy dwa, sześć, sprawdzamy. trzy razy siedem, dwadzieścia jeden, jeden, dwa dalej. trzy razy dziewięć, dwadzieścia siedem i dwa, dwadzieścia dziewięć. Błędu nie ma, ale bądźcie czujni, bo ja czasami mogę się też pomylić, tak jak w życiu. Wy się mylicie i ja też się mylę. sześćdziesiąt osiem i czterdzieści sześć setnych podzielić na dwa. Tak? No to ja sobie już tutaj zrobię kreseczkę. W szóstce dwójek trzy. trzy razy dwa, sześć. Odejmuję. sześć odjąć sześć, zero. Na dół spada osiem. W ósemce dwójek cztery. Jestem u góry mnożę. cztery razy dwa, osiem. Odejmuję. Na dół spada cztery. W czwórce dwójek dwa. dwa razy dwa, cztery. Odejmuję. Na dół spada sześć. W szóstce dwójek trzy. trzy razy dwa, sześć. Odejmuję zero. Czego mi brakuje? Przecinka. Tu był przecinek, więc przecinek wskakuje do góry w to samo miejsce, tak? Czyli słuchajcie, już żeśmy przypomnieli sobie dodawanie, odejmowanie, mnożenie i dzielenie. Jeszcze przypomnę takie przykłady, które mogą nam sprawiać trudności. Tak? Kochani, tablica musi być sucha, bo inaczej nam się ślizga pisak. Słuchajcie, co zrobić, jak mamy dwa odjąć jeden i pięć dziesiątych? Przypomin-, przypominam, że dwa złote w sklepie może być zapisane tak, a może być zapisane tak, a może być zapisane tak. Czyli w tym momencie to jest dwa złote, to jest dwa złote i to jest dwa złote. A nawet jak ktoś ma wyobraźnię, może sobie zapisać tak, to nie zmienia wartości, to jest dwa złote. Czyli skoro w dwójce nie mam przecinka, to znaczy, że on jest na końcu i zawsze sobie mogę dopisać. Dwie całości odjąć jeden i pół. No i co? Od zera nie umiem odjąć pięć, czyli pożyczam. Tu będzie dziesięć. dziesięć odjąć pięć jest pięć. jeden odjąć jeden jest zero i tutaj to zero muszę zapisać. I oczywiście co? Przecinek pod przecinkiem. I teraz robimy dwa przykłady łączone. I to na dzisiaj będzie wszystko. Mam nadzieję, że obejrzycie filmik Dwa, trzy razy, żeby wszystko sobie poukładać, jak to z tymi ułamkami dziesiętnymi jest. No i zróbmy taki przykład. cztery pięćdziesiąt razy dwa odjąć trzy i jedna dziesiąta. Kolejność wykonywania działań mówi, że co? Najpierw mnożenie, tak? Czyli cztery pięćdziesiąt razy dwa. dwa razy zero, zero. dwa razy pięć, dziesięć, jeden dalej. dwa razy cztery, osiem i jeden, dziewięć. I mamy dziewięć. To jest, słuchajcie, albo dziewięć, albo dziewięć przecinek zero zero. Pamiętajcie, że te zera po przecinku nie mają jak gdyby żadnej wartości. To jest to samo, co liczba dziewięć. Czyli co ja mam zrobić? Mam od dziewięciu odjąć trzy i jedna dziesiąta. No i zobaczcie, zamiast dziewięć mogę napisać dziewięć przecinek zero odjąć trzy i jedna dziesiąta. zero odjąć jeden się nie da, więc pożyczam od dziewiątki. Jak dziewiątka, dziewiątka pożyczy mi jeden, to jej zostaje osiem. Jedynka przychodzi do zera, mamy dziesięć. dziesięć odjąć jeden jest dziewięć. osiem odjąć trzy jest pięć. I mamy pięć całości i dziewięć dziesiątych. Było mnożenie, odejmowanie, kolejność wykonywania działań. Przypominam, że jeżeli w działaniu jest dodawanie i odejmowanie, to robimy od strony lewej po kolei. Jeżeli mnożenie i dzielenie, to też od strony lewej po kolei. A jeżeli na przykład mnożenie i odejmowanie, to najpierw oczywiście robimy mnożenie. Jeżeli mam sześć i osiem dziesiątych podzielić na dwa, dodać trzy i sześć dziesiątych, dodać dwa i pięć dziesiątych. Kochani, kolejność mówi najpierw zrób nawias, tak? Czyli trzy i sześć dziesiątych dodać dwa i pięć dziesiątych, sześć dodać pięć, jedenaście, jeden, trzy, cztery, pięć, sześć, sześć i jedna dziesiąta. Tak naprawdę to dzielenie też już możemy wykonać, ale ja przepiszę, żeby było tak, jak zawsze tłumaczę na lekcji, że najpierw robimy nawiasy. Z nawiasu otrzymaliśmy sześć i jedna dziesiąta. I teraz mamy, słuchajcie, dodawanie i dzielenie. Musimy zrobić pierwsze dzielenie. sześć i osiem dziesiątych dzielę na dwa. W szóstce dwójek trzy, trzy razy dwa sześć, sześć odjąć sześć zero, na dół spada osiem, w ósemce dwójek cztery, cztery razy dwa osiem i przecineczek, tak? Czyli mam trzy i cztery dziesiąte, dodać sześć i jedna dziesiąta. I uwaga, Dodawanie, przecinek pod przecinkiem, cztery dodać jeden, pięć, trzy dodać sześć, dziewięć. I wynik końcowy dziewięć i pięć dziesiątych, czyli dziewięć i pół. Dziękuję Wam ślicznie. Mam nadzieję, że wszystko żeście zrozumieli. Do